Siemanko, ze strony Hodowcy Drobiu, dzisiaj kolejny odcinek, dzisiaj już długo zapowiadany otwieranie ptaszków naszych. Tutaj papug nie musimy otwierać, bo same się otwierają, bo śpią na dworze. Więc na razie będę wam nagrywał papuszki tutaj, jak se chodzą po ziemi. Bo tutaj na razie papug jest dawane jajko. Więc chwilę sobie poczekamy, zaraz resztę naszych ptaków otworzymy. Dzisiaj na szczęście pójdzie już pierwszy kogutek kochin, który był na sprzedaż.
Roberto.
Ten pomarańczowy. Więc już będzie, no już jest coraz bliżej tego, żeby mieć. Teraz latają, to nie wiem, jak wam nagrać. Zielona została. Więc niedługo już będą może nowe nabytki. Będziemy zmieniać jednego koguta, po prostu musimy dokupić, ale najprawdopodobniej sobie parkę kupimy. Więc... Znaczy no albo parkę, albo 1+2, albo samego koguta, no zależy, patrzymy cały czas na ogłoszenia. Szabo na razie nie chcą się sprzedać. I brahmy też. A brahmy najbardziej byśmy chcieli, żeby się sprzedały, chociaż najbardziej.
Najbardziej ma szabo.
No teraz zobaczymy, jak będzie przyszły sezon lęgowy, bo jestem ciekawy, jak teraz koguty powymieniamy, bo znowu będą inne kolory. Znaczy, no nie wiadomo, czy będą inne, bo nie wiadomo, jak będą wychodzić te kurczaki, no bo ten kogut, co teraz mamy, jest, co na pewno zostaje u kochinów, to jest niebiesko nakrapiany.
Zobaczymy jeszcze jaki to.
Więc zobacz, a ten drugi jeszcze nie wiadomo, jaki będzie.
My to mamy takie coś są fajne, to czarny z taką srebrną szyją, albo
Takie coś jak mamy Brahma koguta.
jeszcze tam chyba były jakieś tam.
Też jest fajne ogłoszenie czarnych, ale czarny kogut jest ładny, ale kurek nie chcemy czarnych. Więc tam na razie wstrzymujemy z tamtym zakupem tych czarnych, bo no mówię, kogut jest ładny, ale nie chcemy czarnych kurek.
<clears throat> Coś tam u kochinów mamy upatrzone, ale zobaczymy, czy dojdzie.
Znaczy już to też mamy upłacone, tylko po prostu się nie chcą sprzedać, a nie chcę na razie kupować, bo żeby znowu nie goniły tak.
No.
Bo one go gonią.
Znaczy u Szabo jest jedno fajne ogłoszenie, tylko że jest mega drogo, bo są młode, a no, znaczy, no,
Za sztukę 120 zł.
nie wiadomo jak to jest, jaka klasa, no niby tam jest napisane, że są na krótkich nóżkach, ale czy warte to jest 120 zł za sztukę? No bo to by, tak się mówi, 120 zł za sztukę niby nie jest dużo, ale za parkę to już jest 240, no to są trochę pieniądze takie już większe. No, coś chyba do wody wpadło. Co to jest? Nie widzę. Mhm. Zaraz będziemy otwierać tutaj, bo już tam kończy.
Dzisiaj sobie jajko zjedzą. Patrzę do jutro albo po południu zobaczymy, jak tam wyjdą.
Się prawie chyba boję trochę mnie. Jeszcze jeden Felix. I bażanty, ale nie wiem, czy bażanty od razu wyjdą. O, chyba wychodzi. To bierzemy chwilkę. O, tam jest. Ale czy wyjdzie, to nie wiem. Chyba wyjdzie. Szybko nagramy tylko. Jak te wychodzą. Zanim te bażanty wyjdą. Chwila może potrwać.
Jeszcze dwie czarne brachmy nie wyszły, ale se wyjdą, jak będą chciały. Na pewno będą chciały.
Tu na szczęście już te bażanty są tak w miarę zaklimatyzowane, że już se chodzą, tu tak nie są jakoś takie gonione.
Już nie gonią Paweł ich, tak? A się nie wiem, czy w ogóle już goni.
Nie wiem, dawno nie widziałem, żeby je goniły.
Może okno wyskoczyli, bo wczoraj otwarłem okno.
Jeden na pewno jest, bo widziałem.
Dwa są. Ale no są.
To są jeszcze nasze
Światło w nocy, znaczy no, wieczorem się zaświecę, jak się robi ciemno.
reszta.
Więc myślę, że one ich nie trzeba pilota nosić, <laughs> ale nic, tam
Bo nie widzieliście chyba tej lampy, ale taką lampę co zakupiliśmy. Jak na giełdzie byliśmy, to taką dostaliśmy.
świeci. Na zimę się przydaje, znaczy no, ogólnie teraz też się przydaje, bo
I za taką lampę żeśmy zapłacili 5 dych. I ona jest ładowana na solar, bo tutaj widzicie, że ten kabel idzie. Ten kabel idzie i na dachu se solar wisi. Oczywiście jest przykręcony. Początku nie wiem, czy wyszły, tu są dwa.
no już, znaczy nie wiem, bo nie widziałem, ale
Nagram. Bo bażantów raczej za dużo na tym kanale nie będziecie widzieć. Bo one większość siedzą w kryjówkach, a że w kryjówce to byśmy wam pokazali, ale jak siedzą pod gniazdem, to już jest ciężko, żeby wam to nagrać.
para jedzą jajko. Jajko też musimy dawać, znaczy no teraz nie daliśmy chyba z 2 tygodnie, bo nie było kiedy, znaczy nie było kiedy, no nikt nie jadł.
Najbardziej się nie mogę doczekać, aż jak ta woliera będzie wyglądać już w przyszłym roku. <laughs> Zobaczcie, co ona robi. Bo tu Paw już będzie dostawał powoli fajne takie... Fajne będzie powoli dostawać ten, jak to się mówi, pióra na ogonie. Już, znaczy no nie wiem, czy będzie dostawać takie większe, ale jakieś tam powinien mieć. Bażanty będą, bażant przynajmniej, samiec będzie ładny, kolorowy. Chyba. No nie wiem, jak to długo się wybarwia. Ale wydaje mi się, że już na przyszły rok, jak będzie miał już rok, to powinien być wybarwiony. No a Feniksy to jak Feniksy będą, to kogut będzie miał dłuższy ogon. No ale to na zimę będzie się pierzyć, to... Znaczy nie wiadomo, czy jeszcze teraz się będzie pierzyć, czy dopiero w przyszłym roku.
Teraz na pewno nie, bo młody jest, one.
Bo jest młody, no to może by. Ale zobaczymy, jaki będzie miał długi ogon.
To po prostu jak będzie śnieg albo coś, to i tak pewnie chce zniszczyć. Znaczy no raczej będziemy otwierać na śniegu, bo one raczej nigdzie tu nie uciekną, więc one mogą chodzić. Ale na pewno...
Znaczy, no jeśli będą chciały wyjść, to sobie wyjdą, ale szabo na pewno nie będziemy otwierać, bo kiedyś tam się to źle skończyło.
No i kochiny też nie. Kochiny by nie uciekły raczej, bo tak wysoko nie latają, ale też nie będziemy wypuszczać, bo A kaczki będą musiały chodzić, no bo będą, mają tutaj picie, no nie będziemy im w kurniku dawać, bo byśmy musieli co 2 dni sprzątać.
No to jak sobie będą chciały, to sobie wyjdą najwyżej, jak nie będą chciały wychodzić, to im picie i jedzenie do kurnika włożymy
Mało.
i tyle.
Właśnie kaczki na pewno wyjdą, ale gorzej z brachnami będzie pewnie. Aż no, rok temu chodziły brachny po śniegu.
Tylko jak był taki mniejszy.
No to u nas zimy to jak jest większe, to 2 dni poleży. Jedzą większość papug se.
Zobaczcie, co tam się dzieje. Ja już chyba się nam poprawił, bo mieliśmy jedną taką gorszą papugę, ale już nie widzę, żeby była jakaś taka jedna jakaś słabsza. No to se, o Jezu, gdzie ja bym nagrywał? Ale jedna sobie wapno chyba skubie, albo se siedzi na nim po prostu.
Skubie.
Bo jedna była taka jakaś chora, tak, nie chora, tylko jakaś taka, no siedziała taka przywalona. Ale już jest, widzę, że dobrze z wszystkimi. Znaczy no też pewnie to, jak się rano nie wyśpią, bo na siatce śpią, na rzędzie, to później też tak jest.
Chyba niedługo będzie się dać chyba w dwóch miskach, bo widzicie, jak się nie mogą najeść wszystkie. Znaczy no, jak będziemy jakieś jajka dawać coś, bo jak na barszcz tak się karmę, to tak się nie rzucamy, wiadomo, na początku jak jest dużo, ale później tam sobie będą jeść normalnie. Nie będą się wszystkie zrzucać.
Dobra, to my idziemy już tam do następnego kurnika. Więc zrobimy cięcie i za chwilę się widzimy. Dobra, to już jesteśmy tutaj w kurniczku. Najpierw wypuścimy kochiny karzelki. O, ten kogut, co tam teraz wylósł, to dzisiaj zostanie sprzedany.
No jakby to nasze zestrane. Ale dzisiaj nie będziemy sprzedawać, bo raczej pani przyjedzie.
A tamten zostanie na następny rok.
Ja będę też sprzedać, więc jak to jest wielkopolskie, aż no jak jesteście z niewielkopolskiej, możecie się zgłaszać, bo niedługo raczej wysyłki będą. Więc może się do tego czasu nie sprzedają, to będziecie mogli kupić. Teraz mamy jakąś chorobę u kur z oczami. U szabo i u kurczaków. Znaczy u szabo to tylko jeden kochin, szabo, ten złotopszeniczny, ten kogut, ale ten młody, nie ten stary, co mamy na flaszkę, ten młody, ten taki, co się wylękł. I tu u kurczaków ma na przykład ten u kurbacianej, coś ma z okiem, tam u niebieskiej dwa mają coś z oczami, więc nie wiem, co to jest za choroba.
Lokowany. Grzegorza ulubiony.
Tak, ja wiem, że stamtąd wyciągać.
Lubię łapać. Wczoraj nigdy nie było jajek, więc tragedia.
No.
Nie było wczoraj jajek u Szabo, u Brahma, ani u Kochinów, a u kaczek też nie. Ale kaczki raczej już nie będą nieść teraz, mi się wydaje, bo już mi się wydaje, że świerzbą, bo świeżba wylatują.
A tu wam pokażemy tam te lokowane, co mamy kochinki. O, tu jeden. O, poczekaj, szybko muszę je złapać.
<laughs> Chciał deptać.
Na wizję nie będę dawał. <laughs> Wam pokażemy, jak wyładniał ten czarny.
Kura się lekko walona.
Ale idźcie, kochinki.
Kurki, właśnie mam nadzieję, że przeżyją. Fajnie by było.
Tutaj, o, zobaczcie.
Tego.
Jak wyładniał, bo był taki obleśny.
Wyładniał.
<laughs> A jest ładny. Tu nam jeden padł z tych 10, 11.
4 koguty i 6 kur najprawdopodobniej tu jest. Kura skoczyła.
A kurde. Dobra.
Bo z Szabo są 2 kury i z kochinów są 4 koguty i 3 kury. <laughs> Nie, 4 to.
No, 4.
Widzicie, ten łysol kiedyś był łysolem, teraz jest ładna. Wyładniała ta kurka tam z tyłu.
Ładny też kolor, zobaczymy co to będzie. Taki, nie wiem. Pokaż się. Ona, to jest kura o imieniu Łysol. <laughs> Jakaś fajna.
Znaczy już łysol nie jest, ale była. <laughs> Dlatego.
Fajna barwa.
No raczej zostanie u nas, jak to przeżyje. A raczej już będzie żyć. Bo jeszcze tak z miesiąc i będziemy wypuszczać.
U nas to większość kurek zostaje. Znaczy czasami tam jak ktoś tam chce i...
Na pewno lokowana zostanie, bo widać, że kurka, więc ona zostanie teraz.
Czasami jak tam ktoś tam chce, przyjedzie do nas, to tam kurkę mu czasami uda z nami się utargować tą kurkę.
Czasami się...
Nie zawsze, bo nie zawsze sprzedajemy kurki, no bo też wiadomo, że chcemy coś do siebie. W tym roku będziemy na ten moment sprzedawać z kochinów jedną roczną kurę.
No teraz już U szabo to kurek już nie mamy na sprzedaż, więc tylko same koguty.
Bo u kochinów będziemy sprzedawać jedną roczną kurę, bo lekko, no wiadomo, że nie odmłodzimy jakoś mocno stada, no ale wiadomo, że se tam lekko.
No, znaczy jak ktoś będzie chciał samego koguta, to tam można też dać, ale...
No. Ale tak to ta kurka, ona jest z naszych lęgów tam w zeszłym roku i
I łabędowe też, po prostu nie są to zniosłe, tylko po prostu z dwóch innych lęgów.
ją sprzedamy,
Bo lawenda jest z marca, a kurka jest chyba z lipca.
bo mamy młodą, nową, czarną kochinkę i se ją zostawiamy, a tamtą po prostu sprzedajemy. No i brahmy, ale to brahmy to są, nie, w ogóle niespokrewnione te, co tam mamy na sprzedaż, bo to są, bo on był od kogo innego kupiony, kurka od kogo innego.
Bo inny kogut. No a teraz brachmy sprzedaję, dlatego że no te lęgi tak słabo poszły z nią.
Znaczy z nią, no bo ona tam jakoś tak, nie wiem, u nas przynajmniej tak te kurczaki, no nie chce wychować tych kurczaków za bardzo. A koguta sprzedajemy, bo po prostu chcemy sobie kupić nową parkę, bo kogut nic tam nie zawinił tak naprawdę, tylko że...
No, znaczy no tak to już nie sprzedaje ogólnie tej parki. Ale no widzicie. Kogut nie był sam się na sprzedaż, jeszcze był za rok, ale...
Ale
Ale co jak się nie sprawdzą, to na razie będą, no nie będziemy ich <laughs> ten, na siłę komuś ten. No to na razie będą, tylko kurki po prostu będziemy nasadzać, jak będzie chciał siąść, bo szkoda kurczaków. Jedynie jakby jakieś kaczki były, to może kaczki się wybrałem, bo kaczki to za dużo tego nie potrzebują jakoś, tego wiecie się.
kaczki to jak my to mamy, to praktycznie w ogóle pod kurą nie siedziały.
No.
Zazwyczaj albo obok, albo coś, albo gdzieś tam. Dobra, to my już wam dziękujemy za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!